Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałbym nawiązać do Twojej wcześniejszej przemowy. Czy ktoś z Państwa słyszał ją i słyszał mowę o morsowaniu? Czy są tu na sali takie osoby? Czy spośród tych osób znajdzie się chociaż jedna, dwie osoby, które odważyły się wyjść ze swojej strefy komfortu i wzięły zimny prysznic? Drodzy Państwo, wielkie brawa dla tych osób. Dzisiaj biorą zimny prysznic, jutro piszą pracę doktorancką, pojutrze wymyślają piękny wynalazek. Wielkie brawa. Przechodząc do swojej... <laughs> Przepraszam. Przechodząc do swojej przemowy, chciałbym się dzisiaj skupić na stanach. Mianowicie na stanach emocjonalnych. Wszyscy je mamy. Radość, smutek, złość, chadra, ekscytacja. O ile te pozytywne jesteśmy w stanie w bardzo prosty sposób kontrolować, o tyle te negatywne. Te negatywne to koń trojański naszego własnego życia. Wpuszczamy takiego konika, który nie tylko niszczy nasze miasto, ale także rani naszych bliskich. Dzisiaj chciałbym się z wami podzielić ideą, która przyświecała mi wiele lat temu, dzięki której nauczyłem się kontrolować swoje emocje. Drodzy Państwo, już jako dzieciak bardzo lubiłem grać w gry komputerowe. Gra Grand Theft Auto Vice City to była moja ulubiona gra. Hawajskie koszule, drinki z palmkami, kobiety ubrane w skąpo ubrane bikini. Tak myślałem, że będzie wyglądało moje życie. Miałem wtedy 10 lat. To była piękna idea. I pomyślicie sobie, to piękna idea, która miała zasiać żniwa. I tak też się stało. 11 lat później usłyszałem o programie Work and Travel. Pracuj i zwiedzaj. Program, w którym możecie wybrać dowolną lokalizację w Stanach Zjednoczonych, pracę, którą oferuje wam resort i uwaga, po całym sezonie pracy możecie zwiedzać 30 dni. Fenomenalnie. Pomyślałem sobie, Rafał, masz narzędzi kupę, jesteś hydraulikiem, pojedź do Stanów, zarób szmal, prosta piłka, tak? Pojechałem, wybrałem pracę, która była najbliżej moich oczekiwań i która najbardziej spełniała te techniczne wartości. Maintenance, kustosz. Skuszony tym, że będę poznawać technologię wentylacji w hotelach, technologię basenową. Wiedziałem, że ta wiedza wpłynie na to, że w Polsce będę miał coś nowego, że będę mógł wpłynąć na innych ludzi, dać nowe rozwiązania i oczywiście co robić? Robić najmniejsze skrzypce świata, czyli pieniążki, tak?
Nic bardziej mylnego. Ekscytacja trwała do momentu przyjazdu. Okazało się, że moim opiekunem był 40-letni Meksykanin, który nie znał słowa po angielsku i pierwszego dnia uczył mnie, jak wymieniać żarówki. Drugiego dnia uczył mnie, jak malować ściany, żeby nie było widać drzazg. Ja wtedy stwierdziłem, o nie, musimy to zmienić. Zmieniamy to. Zmieniłem pracę i pomimo, że chciałem pracować jako kelner lub barman, bo słyszałem, że tam są bardzo dobre z tego napiwki, o tyle nikt nie chciał mi tej pracy dać. Mówili, że na mojej wizie nie da się tego zrobić. A moi rówieśnicy pracowali w tych zawodach. Poczułem złość, frustrację, gniew, nawet na tego Meksykanina, co nie zrobił nic złego. Byłem zły, sfrustrowany, pracowałem po 15 godzin dziennie i nagle zdałem sobie sprawę, że otaczam się nawet ludźmi, którzy tam są, którzy też tylko narzekali i nic nie robili w tym pięknym amerykańskim świecie. Jak się domyślacie, nie pozwiedzałem dużo, nie zarobiłem wiele, nawet mało tego. Postanowiłem sobie, że już nigdy moja noga nie postanie w tym kraju obłudy, w życiu. Rok później poznałem dziewczynę, która również w głowie miała idylistyczny obraz Stanów Zjednoczonych. Aga stwierdziła, że Rafał, może pojedziemy do Stanów. Ja, ponieważ jestem nieugięty, trwam w swoich postanowieniach, stwierdziłem, dobra. Machina podróży znowu ruszyła. I pomyślicie sobie, czy teraz wam wyszło? Otóż na początku nie. Pojechaliśmy tam pracować jako kelnerzy i okazało się, że ani ja, ani Aga nie mogliśmy od razu pracować. Mieliśmy ograniczony budżet, przez co ja zacząłem pracę po tygodniu, Aga po 2,5, a kulminacyjnym momentem w naszym życiu było to, że nie mogliśmy zapłacić za zakupy w supermarkecie. Udało się to zrobić poprzez wypłacenie trochę gotówki, zapłacenie kartą. Zrobiliśmy to, wyszliśmy z tego supermarketu, siedliśmy sobie tak, dałem Adze lody, o których ona mówiła, żebym nie kupywał, bo nas na to nie stać. I Aga zaczęła płakać. Stwierdziłem, o nie, to znowu się dzieje. Znowu jestem zły, znowu mam ten gniew względem kogoś. I uwaga, teraz jest jeszcze ze mną bliska osoba, którą muszę wesprzeć. Nie mogę na to pozwolić. Muszę działać, bo jedyną osobą, która może cokolwiek tutaj zrobić z tym, co się tutaj dzieje, jestem ja. Zmieniliśmy pracę, zmieniliśmy całkowicie stan, pożyczyliśmy ostatnie $50 i przez 2 tygodnie nie mieliśmy jedzenia, ale uwaga, udało nam się. Zwiedziliśmy sumarycznie, zwiedziliśmy 13 stanów, 4 stany w Kanadzie i pojechaliśmy na hawajską wyspę. Zrobiliśmy to tylko dlatego, że tego chcieliśmy, że pokonaliśmy tego naszego małego demona negatywizmu i walczyliśmy. Podsumowując, drodzy kochani, bo nie jest to aż tak stand-upowa mowa jak moje poprzedniczki.
Chciałem wam tylko powiedzieć, że mamy w sobie różne emocje, różne stany. Jest to stan pozytywny, stan negatywny i z tymi negatywnymi mamy najwięcej problemów. Ale pamiętajcie, moi drodzy, w naszej głowie, jeśli płonie pożar, to jedynym strażakiem, który może to ugasić, jesteście wy. Dziękuję.
Moi drodzy, nietypowo, bo dziś z obiektem. Dzień dobry. Zobaczcie, czy po takim powitaniu, będąc w trakcie załatwiania kontraktu firmowego, chcielibyście go podpisać? Nie sądzę. Równie dobrze mogłabym wyciągnąć w waszym kierunku nóż. Niby bardzo chcemy, a odległość o tym nie świadczy. W tej chwili zobaczcie, co się dzieje. Pewny siebie, młody, fantastycznie rozwijający się biznesmen chce nas przekonać do czego? Do tego, żebyśmy współinwestowali w jego interes, przychodzili na jego zajęcia. Jakim cudem? Bardzo proszę, czy on jest pewny siebie? Proszę, zobaczcie na jego stopy. Zobaczcie na układ rąk. To pozycja obronna, która bardzo mocno pokazuje, jak ramiona mają chronić najbardziej wrażliwe punkty. Tak nie stoi ktoś pewny siebie. O proszę, czy myślicie, że taka postawa to jest postawa spocznij w wojskach specjalnych? To jest postawa, która mówi, co by się nie działo, ja się nie boję, biorę na klatę. Jestem pewny siebie. Możesz mnie atakować jak chcesz i w każdej chwili. A zatem, jak bardzo, zupełnie bezwiednie przykładamy małą uwagę do tego, jak szybko, jak często ciało nas sprzedaje.
Jeśli dwóch zawodników, witając się ze sobą, robi to na takiej zasadzie, możemy z dużą dozą prawdopodobieństwa pójść do bukmachera i obstawiać pół na pół. Ale jeśli słyszymy, że zawodnik wychodzący z szatni mówi: jestem mistrzem, jestem mistrzem, czy my mu wierzymy? Czy on ma szansę? Żadnych. Bo jego ciało mówi: boję się. Ktoś, kto wychodzi na scenę w ten sposób i mówi do nas bardzo płynnie, bardzo pięknie, używając ciut, a nie wyrażeń krasomówczych, ale mówi w ten sposób. Pokazuje nam jedno. Po pierwsze, perfekcjonizm. I wystarczy, że upuścimy długopis, a ten człowiek zatnie się jak źle naoliwiony mechanizm. Zapomnij, co miał powiedzieć. Dlaczego? Nie ufa sobie. Strasznie się boi, że jeśli nie będzie idealny, wszystko się posypie. Kompletnie. Ktoś pewny siebie wie, że ma prawo się pomylić. Wie, że cechą ludzkiego organizmu jest zastępowanie jednych rzeczy innymi. Że wcale nie musimy być idealni, żeby być dobrzy. I na koniec, jak nas widzą inni ludzie? Spójrzcie, to postawa kogoś, kto tak naprawdę ma nas w nosie. Kto mówi nam wszystkim, że bawcie się, dzieci. Ja tu jestem ponad. Jestem najlepszy. I będę taki najlepszy dotąd, dopóki sam nie uznam, że jest inaczej. Dziękuję, Marku, bardzo.